Bo dotychczas wszystko inne było dla mnie ważniejsze i atrakcyjniejsze niż On. I kiedy mówię mu, Jezu, oddaję Ci moje życie. I nagle wszystko mi się wali, nie? I walą mi się rzeczy najczęściej takie, które wydawały się błogosławieństwem, a często okazały się potem przekleństwem. Jak kocham, proszę księdza, mojego chłopaka całym sercem. Całym sercem. To masz kochać Jezusa. Proszę księdza, nikt mnie nie kocha. Jezus cię kocha. A, Jezus. Rozumiecie? To świadczy o tym, jak bardzo, nie, pokładamy nasze pragnienia, oczekiwania, żeby drugi człowiek nam je zaspokoił. To jest tak ważne, żebyśmy cały czas, chcę wam tą optykę pokazać, nie, że pustynia jest niesłychanie ważna w naszym życiu duchowym. Oczywiście dla dzisiejszego pokolenia jest niezwykle trudna. Dlaczego? Dlatego, że ona wymaga